Z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo wnosisz ziemski kurz. Czasem trzeba cudu, żeby miesiąc przeżyć, albo choćby dzisiaj w jutro lepsze wierzyć. Czasem trudniej jest niż kiedyś się myślało. Czy to strach, czy deszcz, czy miłości za mało? Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo wnosisz ziemski kurz. Czasem trzeba cudu, żeby miłość przeżyć, by ją spotkać i się samym sobą zmierzyć, by mieć wiarę, że pod koniec będzie lepiej. Chociaż człowiek całe życie jest człowiekiem. Czasem trzeba płakać, by zrozumieć więcej. Choćby tyle, że się myli własne serce. Zwykle trzeba cudu, żeby znów zaufać. Człowiek tyle razy sam siebie oszukał. Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo wnosisz ziemski kurz. Co dzień o siłę do życia wzdychamy, w nagłych potrzebach piszemy telegramy. Najtrudniejsze sprawy powierzone Tobie stają się proste jak od dziecka odpowiedź. Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
<clears throat> Witamy Was serdecznie z problemami oczywiście dzisiaj. Nie wiem, jak to tam wyszło, czy dwa razy szło, czy nie, bo żeśmy raz faktycznie wystartowali i
Nas rozłączył.
tak, i nas rozłączyło. Więc napiszcie w komentarzach, czy to już jest drugi nasz start, czy pierwszy. Cieszymy się, że jesteście, bo widzieliśmy, że część już się przywitała z nami. Napiszcie oczywiście, że dołączyliście. Ja się tylko przełączę.
Piotr.
Tak, witamy Was wszystkich serdecznie. Witamy Renatę Kopeć. Renata, cieszymy się, że jesteś z nami.
Z Darkiem.
Kamil jest oczywiście, szczęść Boże Kamilu, witamy Cię serdecznie. Jest Tomasz Wilman, witam Tomasz. Joanna jest, witamy Cię serdecznie Joanna razem z Tomkiem. Cieszymy się, że jesteście we dwoje. Paweł Krzywania, szczęść Boże Paweł, witamy Was. Magdalena Podolska, cześć Magda, witamy Cię serdecznie. Cieszymy się, że dołączyłaś do nas. Piękne te kwiaty modlitewne, tak, moja żona dba o taką otoczkę.
Tak.
<laughs> Tak, poprzednie zadbałem ja, teraz zadbała żona, także.
<laughs>
Witamy Monikę, cześć Monika.
Cześć Magda.
Cieszymy się, że z nami jesteś. Monika też się z nami modliła koronką do Miłosierdzia Bożego. Kochani, zachęcamy oczywiście do tego, żebyście udostępnili tą transmisję, żeby ta nasza modlitwa rozeszła się gdzieś dalej. Co jeszcze? No zachęcamy do tego, żebyście oczywiście zasubskrybowali kanał, żebyście dali łapkę w górę, ale też żebyście się po prostu przywitali. Witamy też tych, którzy odtwarzają tą modlitwę. Jeśli teraz dołączyłeś po jakimś tam czasie, to serdecznie Cię witamy. Napisz w komentarzu, że jesteś, że się modlisz. To jest takie fajne, jak gdzieś po paru godzinach nagle pojawiają się te komentarze i ktoś się wita z nami.
Tomek Wilman się tak wczoraj przywitał, dzisiaj jest na żywo.
Więc tak, więc cieszymy się.
I jeszcze ominąłeś chyba, albo nie widzisz, był Piotr Wodzyński.
Piotr, szczęść Boże Piotr, przepraszam Cię brachu. Cieszę się, że jesteś z nami. Bardzo, bardzo się cieszymy. Słuchajcie, to już piąty dzień naszej nowenny, więc powoli zbliżamy się do święta, do tego wspomnienia świętego Józefa i oczywiście do 20 marca, bo przypominamy, że 20 marca spotykamy się w sobotę na ulicy Tatarakowej u księdza Wojtka Jaśkiewicza, to jest parafia Najświętszej Maryi Panny Bolesnej i tam będzie Eucharystia o godzinie 18, na którą Was zapraszamy i też będziemy zawierzać całe nasze rodziny, także przyjdźcie, tak.
Świętemu Józefowi. Świętemu Józefowi dopowiadam.
<laughs> Świętemu Józefowi, tak. Dzisiaj będzie o świętym Józefie, wiecie, także parę takich ciekawostek.
<laughs>
Znowu jestem czymś zaskoczony, ale to może dlatego, że po prostu ja jestem taki świeżaczek w tej wierze i Kościół mnie ciągle zaskakuje. A już jak czytam o świętym Józefie, to w ogóle jakby odkrywam w nim jakby nowe rzeczy, o których nie wiedziałem. Może wy napiszcie, jak to u was jest z tym świętym Józefem i czy faktycznie już go tak dobrze znacie, czy cały czas gdzieś jesteście jakby zaskakiwani tym, czy jakimiś świadectwami, które dotyczą świętego Józefa, bo jest ich bardzo wiele, jakieś pieniądze, które nagle ktoś przynosi. Teraz czytałem takie jedno świadectwo właśnie siostry, pewnie będę chciał później o tym też powiedzieć, w jaki sposób święty Józef dbał o nie. Może wy macie takie jakieś swoje świadectwa właśnie dotyczące opieki świętego Józefa, to zachęcam, żebyście się tym podzielili. Świadectwa bardzo umacniają. Gdzieś ktoś to ostatnio, czy to ksiądz Kralka powiedział?
Że świadectwo to jest takie remedium. Nie pamiętam, czy to on powiedział, że jak się tą wiarę gdzieś tam traci, ten ogień, to właśnie dobrze jest słuchać świadectw różnego rodzaju, że te świadectwa rozpalają naszą wiarę i faktycznie tak jest, że jak słyszymy o takiej Bożej rzeczywistości, o tym, co Bóg robi w życiu drugiego człowieka, to jesteśmy tym mocno zbudowani i często pojawia się też ogień w naszym sercu. Dlatego zachęcamy Was do tego, podzielcie się, jeśli macie jakieś takie swoje prywatne świadectwa, to się podzielcie. Witamy Zofię Domańską. Szczęść Boże, bo się z Zofią nie witaliśmy.
Marcin Szymański.
I Marcin Szymański. Szczęść Boże, witamy Cię, Marcinie. Cieszymy się, że udało Ci się też dzisiaj z nami być. Także mamy już fajny skład. Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj będziemy rozważać, w rozważaniach będzie święty Józef jako wzór pracujących, więc na pewno będziemy wspominać osoby, które może dzisiaj w tym ciężkim okresie, w dobie tego koronawirusa straciły pracę, czy też mają pracę, ale te środki zostały pomniejszone, bo często spotyka się osoby, które właśnie z przyczyn dotyczących pandemii ich wypłaty zostały w jakiś sposób ograniczone albo po prostu straciły pracę, więc jeśli jesteś sam w takiej sytuacji, to będziemy też się modlić jakby w twojej intencji, ale warto gdzieś taki zrobić szybki researching i zobaczyć, czy jest ktoś w naszym otoczeniu i z jednej strony dzisiaj go właśnie polecić świętemu Józefowi, a z drugiej strony po prostu po ludzku zapytać, czy nie trzeba mu jakoś pomóc, nie? Tak, żeby zawsze za tymi naszymi modlitwami szły jakieś czyny.
Szukasz potwierdzenia?
Moja żona dzisiaj jest jakaś dziwna, po prostu patrzy na mnie, <laughs> patrzy na mnie, nie wiem, aha, okej.
Nie, to ty na mnie patrzysz. Potwierdzam wszystko. Słucham cię.
Nie, bo zawsze, wiecie, tak brała czynny udział w tej naszej modlitwie, opowiadała, a nagle, wiecie, nie poznaje swojej żony.
Dzisiaj jestem zmęczona.
Mówię, o co kaman, halo, Kasia, czy to ty? <laughs> No tak, mamy dzisiaj końcówkę tygodnia, dla nas on był dość...
Początek. Ja zaczynam od niedzieli.
A tak, no przepraszam. Tak, mamy dzisiaj początek tygodnia, więc <laughs> już jest żona zmęczona, nie?
Już jestem zmęczona.
Więc co będzie gdzieś tam w sobotę, kiedy tydzień się będzie kończył, tak?
No.
No, widzicie, też jestem zaskoczony. Zawsze poniedziałek to był taki początek, a faktycznie tak naprawdę to ten tydzień powinien się u nas zaczynać od niedzieli, czyli od tego dnia, kiedy święcimy.
U mnie się zaczyna <laughs> od dzisiaj, u ciebie też.
Aha, <laughs> okej, czyli od dzisiaj, widzicie?
<laughs>
No, więc <laughs> słuchajcie, wyciszmy się już teraz, <clears throat> a oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście zostali po modlitwie.
Dobra, módlmy się.
Parę ciekawostek, pewnie część z Was o tym wie, ale część może będzie zaskoczona. Ja byłem, więc może ktoś będzie też w tym gronie takich, wiecie, zdziwionych, nie? <laughs> Tak jak ja. Słuchajcie, wyciszmy się teraz.
No.
My się oczywiście przełączymy i wrócimy po modlitwie, także zaczynamy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzień piąty. Wzór pracujących. Praca jest obowiązkiem każdego człowieka i święty Józef nie był od niego zwolniony, chociaż Bóg wybrał go na opiekuna Syna Bożego. Jako cieśla ciężko pracował na utrzymanie świętej rodziny. Zakosztował niepewności jutra i trudu podejmowanego wysiłku. Z pewnością Pan Jezus pomagał swemu opiekunowi jako dorastający młodzieniec i jako dorosły mężczyzna. Módlmy się za ludzi ciężko pracujących na utrzymanie siebie i własnej rodziny. Prośmy Boga szczególnie za bezrobotnych, aby mogli zapewnić utrzymanie swym najbliższym przez znalezienie należytego zajęcia.
Modlitwa. Święty Józefie, który znasz cenę trudu i krople potu ciężkiej pracy, jaką podejmowałeś, by zapewnić godne warunki życia świętej rodzinie, prosimy Cię, zwróć swe zatroskane serce na wszystkich ciężko pracujących. Weź ich pod swoją opiekę. Niech wszyscy uzyskają sprawiedliwe wynagrodzenie za swój trud, aby ich rodziny nie cierpiały głodu i nie żyły w niedostatku. Nie zapominaj, żywicielu świętej rodziny, o tych, którzy nie mają pracy i bezskutecznie jej poszukują. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święty Józefie,
Módl się za nami. Módl się za nami.
przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Bogarodzicy,
Módl się za nami.
przeczysty stróżu dziewicy, żywicielu Syna Bożego,
Módl się za nami. Módl się za nami.
troskliwy obrońco Chrystusa,
Módl się za nami.
głowo Najświętszej Rodziny,
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Józefie Najposłuszniejszy,
Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy,
Módl się za nami.
zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa,
Módl się za nami. Módl się za nami.
wzorze pracujących,
Módl się za nami.
ozdobo życia rodzinnego,
Módl się za nami.
opiekunie dziewic,
Módl się za nami.
podporo rodzin,
Módl się za nami.
pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych,
Módl się za nami. Módl się za nami.
patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysławionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Józefie, wzorze pracujących, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Jesteśmy z powrotem. Jest moja kochana żona, po modlitwie jest w ogóle odmieniona. Zobaczcie, to jest inna Kasia po prostu, uśmiechnięta, zadowolona, więc...
Wcześniej nie była?
Nie no, jakoś tak, wiesz, czułem się nieswojo. Słuchajcie, <clears throat> wiecie, co mnie zaskoczyło znowu? No zaskoczyło mnie to i pewnie dla Was to nie będzie zaskoczenie, bo po drugiej stronie jest dużo osób, które gdzieś tam dłużej w tej wierze są, ale dla mnie, przyznaję się, po prostu było coś nowego, bo zawsze wydawało mi się, że jak szkaplerz to maryjny, ostatnio gdzieś słyszałem o męki pańskiej, ale nie wiedziałem, że szkaplerz też jest świętego Józefa. I to mnie po prostu zdumiało z jednej strony, ale też poczytałem trochę. W ogóle jest około, się okazało, 20 szkaplerzy. Najczęściej faktycznie są to szkaplerze maryjne, ale są też jakby inne, chociażby Trójcy Świętej Męki Pańskiej, czy szkaplerz świętego Benedykta, czy świętego Franciszka. W ogóle nie wiedziałem, że szkaplerz to jest, przede wszystkim jest to nakrycie wierzchnie, kawałek materiału, pas materiału bez rękawów z otworem na głowę. No i oczywiście osoby świeckie noszą szkaplerz w postaci kawałków takich materiałów. My akurat z Kasią mamy szkaplerz maryjny. Ale co ciekawe, że ten szkaplerz świętego Józefa, on powstał, jakby pragnienie pojawiło się w dwóch miejscach niezależnie, czyli jedno to było to pragnienie, które powstało we Włoszech, a drugie we Francji. I teraz jeśli chodzi o te o te włoskie korzenie szkaplerza. To był szkaplerz, który był tylko na pewnym terenie dawany. I historia jest taka, że w 1870 roku, kiedy kończył swój żywot państwo kościelne, rok później papież Pius IX ogłosił się więźniem Watykanu. I aby jakby wyprosić potrzebne łaski właśnie w tym trudnym czasie, wierni z parafii świętego Mikołaja w Weronie, skupieni w arcybractwie świętego Józefa, zaczęli przyjmować ten szkaplerz. I to był ten szkaplerz, który funkcjonował na terenie, jakby ustanowiony był dla Wenecji, Lombardii i Szwajcarii. I to był, jego zasięg był taki lokalny. Natomiast tym drugim miejscem, gdzie jakby szkaplerz się pojawił i tam było takie mocne pragnienie, to było właśnie w części tej francuskiej, dokładnie w diecezji Saint-Claude. I historia jest taka, że zapoczątkowała go matka Maria od Krzyża. To jest współzałożycielka zakonu franciszkanek Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny z Lons-le-Saunier. Jakoś tak to brzmi, nie? Po francusku, wiecie, poradzicie sobie, nie? Niedaleko granicy ze Szwajcarią. I ona właśnie miała takie pragnienie z tego względu, że prowadząc właśnie klasztor, bardzo często za wstawiennictwem świętego Józefa jakby powierzyła mu wszystkie kwestie finansowe. No i dochodziło do sytuacji takiej, że następowało do cudu na jakby dane całemu światu. Wyglądać. To ma kolory fiolet i on jakby tak, nie wiem, czy go będzie. Też szkaplerze, które są rozdawane u nas, kolor inny. Natomiast tak naprawdę przyjmując szkaplerz właśnie świętego Józefa, jakby te trzy takie cechy, czyli to, czym się powinniśmy kierować, przyjmujemy, czyli pokora, sprawiedliwość i czystość. Więc co, zachęcam do przyjmowania szkaplerza. Jeszcze taka ciekawostka, jeśli chodzi o zawołanie, ktoś, kto przyjmie szkaplerz, bo to też pamiętam, ja na początku, jak żeśmy mieli przyjąć szkaplerz maryjny, to jak usłyszałem o tym, to tak na początku miałem wrażenie, że nie, gdzie ja szkaplerz, co ja będę ten... Wydawało mi się to takie, wiecie, gdzieś bardzo dalekie, że to ludzie święci tylko mogą nosić szkaplerze. A później się okazało, że nie jest to wcale nic trudnego. To jest jakieś zobowiązanie do modlitwy. My akurat odmawiamy modlitwę pod Twoją obronę. Natomiast myślę, że w przyjęciu szkaplerza najważniejsze jest to, żeby tak jak się przyjmuje szkaplerz maryjny, to żeby jakby mieć też tą maryjność, tak? Czy te umiłowanie do Maryi, to, że jakby pamiętamy o niej w tej naszej duchowości. Myślę, że podobnie tutaj wygląda, jeśli chodzi o świętego Józefa, a osoby, które przyjmują ten szkaplerz, Modlą się takim aktem strzelistym. No właśnie, gdzieś to tutaj miałem zapisane.
Tutaj, może to? Nie.
No, gdzieś zaznaczyłem, nie pamiętam, powiem szczerze, jako zadanie domowe do odszukania. <laughs> Jak znajdę, to już tam po transmisji w komentarzu, tak, albo jutro po prostu to powiem, nie?
Albo jutro powiesz.
Natomiast dla mnie też było takim ciekawym zaskoczeniem z katoliczką z krwi i kości, nie?
Przestań.
<laughs> No tak, no.
A co to znaczy być katolikiem z krwi i kości?
<laughs>
Opowiedz teraz.
To może w następnej modlitwie, nie?
Przygotujesz się?
Nie no, chodzi mi po prostu o to, że ja... <laughs>
Lepiej nic więcej nie, bo zabrniesz.
Chodzi mi o to, że no ja akurat od niedawna jestem w wierze katolickiej, wiadomo, że mam sakramenty i wszystko, ale po prostu nie żyłem tym, nie? A moja żona to jest dla mnie takim wiecie, obrazem <laughs> Boga.
Nie brnij. Nie brnij.
Taka jest dla mnie, tak patrzę na swoją żonę, wiecie, więc jakby mogę powiedzieć to, co mam w sercu, nie?
Aha. Czasem brzmi jak ten ze Starego Testamentu.
Zawsze mówię, że zawsze <laughs> mówię, że Bóg po prostu poprzez jej osobę działa i
Może odwołaj do swojego świadectwa. Najroztropniejszy.
nie, zaraz. Żebym pozbierał myśli, co chcę powiedzieć. Wiecie, że ona jest
Oj, zanim znajdziesz to litanię.
tutaj zwierciadło cierpliwości.
Józefie,
O, chciałem, żeby to wybrzmiało, nie? To jak
W stosunku do kogo? Do mnie czy do siebie?
mówię do siebie, że w sensie, że nie, o którym właśnie takiej sytuacji przed chwilą powiedziała.
A. Bzdura.
Zaprosimy was do swojego życia i do kuchni naszej.
Czy ja wyglądam na taką, która krzyczy?
Po prostu czasami mówi, że tak i będzie to...
Głośniej. Kończymy.
Tak, kończymy, słuchajcie, bo późno się już zrobiło, a widzimy, że <laughs> coraz bardziej zaczyna mówić rzeczy, albo stanę tak, żeby jedną stronę jest.
Coraz... <laughs> Dobry.
Ja, moja małżonka, Ignacy i ksiądz Jerzy, który dzisiaj też się z nami modlił.
Miałam się zapytać, bo słyszeliśmy, że to albo James Bond, albo Donald Tusk.
Tak, właśnie, już powiedziałem, że to ksiądz Jerzy, mogłem też zrobić jakiś... Ale chyba nie jest.